To pani marszałkini we właściwym momencie teraz.
Dobrze.
Pani marszałkini, Wysoka Izbo, pamiętacie państwo 6 maja 2012 roku, początek wielkiego oszustwa 67. To data przegłosowania ustawy podwyższającej wiek emerytalny.
Panie pośle, wniosek formalny.
Pamiętacie
Wniosek formalny. Proszę zacząć od wniosku formalnego.
wniosek formalny o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów, aby jeszcze raz Konwent Seniorów przedyskutował, dlaczego ten punkt jest sporny. 6 maja 2012 roku przegłosowana została ustawa podwyższająca wiek emerytalny. Rok później, 13 grudnia, nastąpiło drugie wielkie oszustwo. Zabranie 150 miliardów zlokalizowanych na OFE. Wówczas pamiętacie państwo, co obiecywał rząd, co obiecywał Donald Tusk, co obiecywał nam. Miały być setki milionów na żłobki, miały być podwyższone świadczenia, miały być waloryzowane świadczenia, miały być powszechne badania dla wszystkich osiągających wiek emerytalny. Co z tego zostało? Miało być tyle obiecanek. Zostało tyle z tego. Zresztą najlepszym dowodem są te kobiety dzisiaj protestujące w Sejmie i przed Sejmem. To, że nie zostało nic zrobione. Dlatego dzisiaj, patrząc z dzisiejszej perspektywy na tamto głosowanie, na tamto podwyższenie wieku emerytalnego, wówczas wydawało się, że to będzie początek wielkiej propracowniczej reformy. Dzisiaj widzimy, że to był początek wielkiego antypracowniczego oszustwa. Dlatego prosimy o zwołanie Konwentu Seniorów, aby Konwent Seniorów zdecydował, dlaczego jest to punkt sporny.
Czas minął. Dziękuję. Czas minął.
Bo rzeczą bezsporną zapisaną w ustawie z 6 maja 2011 roku jest to, że rząd Donalda Tuska musi się wytłumaczyć, dlaczego, co zrobił, a właściwie co nie zrobił dla tych wszystkich ludzi, którzy osiągnęli wiek emerytalny.
Czas minął. Panie pośle. Panie pośle. Czas minął. Panie pośle. Panie pośle. Dziękuję panu bardzo.